Możecie mi kurwa naskoczyć, wy kurwy.
Tak, ogólnie Marcin,
Wasze matki to dziwki. Wykop.pl, wasze matki to kurwy szmaty. Tfu, brudne kurwy do jebania z Roxy za 250. Nawet za 100.
Daj mi hajsu.
I tak parę wariatów będzie wiernych dla mnie do końca życia za te słowa, co powiedziałem. Kurwa, że wasze matki to dziwki, że jesteście brudasami, najgorsze rzeczy o mnie piszecie. I tak będą kurwa za mną, za to, że jestem taki silny. Za to, że jestem taki silny, że rucham wasze matki, kurwa, śmiecie wyjebane. <laughs> Mam w chuju to wszystko. Wasze matki to bym mógł kupić po kurwa 500 za sztukę, nie? Bez kitu. Daję 500 każdej z waszej matce z wykopu i się kurwa wypina na stojaka. No taka prawda, no pomyśl sobie, czy twoja stara by nie dała dupy tak? No za 500 to nie, ale tak za dwa koła.
Mordo, dobra już, kurwa.
No co, nie stać mnie?
Nie o to chodzi, kurwa.
Ale stać mnie czy nie?
Kurwa, Marcin, jebać to już, kurwa, prowadzimy normalnego live'a, czy to gasimy, bo to nie ma sensu.
Stać czy nie? No to kurwa, ja lubię. Ja się pobawię. Te wspomnienia, ale kurwa te...
No ale to nie jest zabawa, kurwa, czy ty się dobrze teraz bawisz?
Bawię się zajebiście, bo te wspomnienia zostaną mi kurwa jak będę dziadkiem 70 lat, a będę i tak miał w pamięci, że jakiegoś wykopu matki mogłem kupić za dwa koła za sztukę, żeby im kurwa spuścić się w cipę. <laughs> Jebać ich kurwa pedałów zazdrosnych kurwa cweli.
Widział gwiazdę. Prawdy nie mówiłem, tylko na komendzie.
Mordo, kurwa.
Nigdy nie płakałem nad własnym mlekiem.
Czym ty się kurwa przejmujesz? <laughs>
Jak to i tak to będzie.
Ja osobiście niczym.
Ja też.
Skoczysz w kroku, szybko przyjdzie z wiekiem.
<laughs> Wykop!
Się tym, co ma naprawdę bawić.
Wasze matki to kurwy! Chcę się bawić do rana! Mam 320 kasubów, nie wiem wasze matki do rana!
Gdzie jest Malik Montana? Swoją duszę już sprzedałem pod diabła.
Wy zazdrosne kurwy! Jedziemy do rana! Wasze stare kurwa nurkują w sianie!
Marzyć, ja marzyłem tu dla was. Chciałbym, żeby każdy tutaj zarabiał. Bawić, chcę się bawić do rana. Bawić do rana. Bawić, chcę się bawić do rana.
Wykopki, ja Desperadosa se piję. Nie wiem, cena od 4 do 5 tam chyba kurwa za ileś tam, nie wiem. Ale co, wy harnasia pijecie za złoty 50? Jak ty chyba kapsel otwierasz od harnasia i liczysz, że wygrałeś drugiego. <laughs> Ty kurwo z wykopu. <laughs> Na twoją starą. Chuj ci na dziwkę, <laughs> cwelu jebany. I możemy się cisnąć nawet rok. W chuju to mam. Mam widzów wiernych, kurwa wariatów. Kumple Rafonixa, kurwo. Kupują koszulki, dresy, wszystko, człowieku, reprezentują moją markę na osiedlach. A twoja stara dalej, kurwa, puchy zbiera. <laughs> Tyle na twoją starą, ty kurwo z wykopu. Dzwoni do mnie jakiś telefon, żeby mnie ostrzec. Mój moderator. Dzwoni, żebym się opamiętał. W chuju was mam, wy kurwy z wykopu. <laughs> Wasze stare to kurwy, naprawdę. Z całego serca wasze matki to dziwki, najgorsze. Za to, co pisaliście na moją dziewczynę. Kurwa, kobietę mojego życia. Pisaliście głupoty. Za jakimś zdaniem JDM, typa co bym mu kurwa dwa liście wyjebał i by naprawdę zamknął pizdę, bo i samo mu liścia wyjebał, to co? Typ kurwa na evencie zgasł, jak pionek.
Nie no, akurat to, że się ciśnie po dziewczynach, to jest kurwa mega słabe i takie coś nie powinno być.
Wyprowadził się z eventu. No cisnął mi całe życie po dupie, a za nim kurwa całe stado wilków.
Nie no, oczywiście, takie coś nie powinno mieć miejsca.
Ale nawet nie wiedzieli, że to nieprawda, a dalej to samo mówili. No i co? Tych wszystkich typów, no dawaj tu ich na real. No człowieku, Team Rafonix versus jakieś piony. Człowieku, jak moi widzowie zdjęcia na grupę wstawiali, takie byki. No połamalibyście tych patyków jak psów. Bez kitu. Bez kitu. Bez kitu, nie? Chuj z tym, bawmy się, jebać pionków. Jebać pionków. Bez kitu jebać pionków. Puh, ebe, ebe, jebać wam waszego kolegę. <laughs> Jebać. Jeszcze takie coś.
<laughs> Mordo, nie wiem, co ten temat poruszać.
Nie, a to zakład o honor teraz. Zakład o honor. Ja o tym będę pisać w gazetach.
Nie, mordo, nic po pijaku nie, ale nic nie gadaj.
Nie, ja...
Dobrze, to powiesz jutro, powiesz, jak jutro będziesz trzeźwy, a teraz jest...
Zamknij dupę. Nie, dzisiaj powiem. I zaraz wyjdziemy z kamerą i to zrobimy.
Nie, mordo, nie. Nie, nic kurwa nie robimy, mordo, kurwa nic nie obiecuj na live'ie, jak jesteś pijany, nic nie obiecuj, nie, że masz wyjebane, jutro o tym porozmawiamy, jutro na trzeźwo.
Mam wyjebane.
Nie rób nic, mordo, gdzie jesteś pijany, nic nie obiecuj, dobra?
No dobra, no okej.
Jutro.
Okej, ale wiesz, że...
Jutro.
Kurwa...
Ja wiem, mordo, ale nic nie obiecuj, jak jesteś pijany.
Team... Dobrze. No okej.
Dobra?
No. Timberlake by nie zrobił takiej rzeczy, co ja dziś.
Nieważne, mordo,
Wiesz, ale powiedzieć ci, co chciałem zrobić?
Nie, nie mów mi teraz, powiesz mi to jutro. I powiesz to jutro widzom.
Chciałem wypłacić z banku 10 koła i chciałem to rozjebać na mieście tak o kurwa talonem na glebie.
Nieważne, mordo, ale nie gadaj. Dobra, weź.
Żeby kurwy wiedziała, kim jestem.
Nie bierz na poważnie.
Szmaty jebane. No co, a nie stać mnie?
Mordo.
Przysięgnij, że mnie nie stać.
Mordo, ale ty taki nie jesteś, kurwa, na trzeźwo.
Nie, powiedz. Jestem, ja wyjebię i wiesz, że ja hajsu nie żałuję.
Ja wiem. Nie. Słuchajcie, Marcin taki nie jest na trzeźwo.
Szmaty wyjebane z wykopu, wasze matki to by były kurwa klękałyby do berła.
Nie jest.
Bez kitu. Typie, ja streamuję 2 lata, twoja stara to by mogła mi lachę robić w ogródku.
Nie bierzcie tego na poważnie, guys. Mordo! Mordo!
Przysięgnij na matkę, że mówię źle.
Mordo, ja przysięgam na matkę, że jutro Tego nie powiesz.
Że co? <laughs> Zakład o dwa koła?
I nie mów tego. Nie.
Załóż się po...
Ja się nie zakładam pieniędzy. Ja się nigdy nie zakładam pieniędzy.
Daj rękę, <laughs> daj rękę.
Mordo. Mordo.
Nie, nie, znasz mnie, daj 10 koła, 10 koła na Nie, nie obchodzi mnie to.
Ja znam cię. Ale ja ci kurwa nie pozwolę nic odpierdolić. Mordo, kurwa do chuja.
10 koła na Lipowej rozrzucę w dwusetkach tak o. I powiem, wasze stare robią mi chuja. Załóż się.
Ja wiem, że jesteś wariatem, <laughs> mordo, ale jesteś pijany, kurwa.
Załóż się, proszę cię. Ja nagram film na YouTube'a z tego, załóż się.
Nie będę się zakładał, mordo.
Ich matki to kurwa przyjadą.
Nie będę się zakładał.
Stopa kurwy będą łapać tutaj, żeby dojechać. Szmaty jebane wy kurwa z wykopu.
Nie, mordo, nie bierzcie na poważnie.
Wasze stare to by kurwa w pizdę by musieli.
To jest alkohol, guys, nie bierzcie tego na poważnie, serio.
Co alkohol?
No to jest marka, kurwa.
Żaden alkohol, kurwa, guarana. <laughs> Guarana bank.